Od dnia jutrzejszego rozpoczniemy roboty związane z przebudową ulicy Dietla. Zamkniemy część ulicy Dietla po stronie ulicy Stradomskiej i rozpoczniemy od razu roboty związane z frezowaniem, czyli demontażem nawierzchni bitumicznych. Puścimy również od przyszłego tygodnia gestorów, mówimy tu o gazowni i wodociągu, oraz my rozpoczniemy roboty kanalizacyjne, czyli główny kolektor w ulicy Dietla, który będzie odwadniał całą naszą budowę.
Od dnia jutrzejszego będzie udostępniony wspólny przystanek autobusowo-tramwajowy. Zostały zdemontowane barierki, ludzie będą korzystać wspólnie z wydzielonej platformy. Prosimy o usunięcie pojazdów z północnej jezdni Dietla do północy dnia dzisiejszego. Umożliwi nam to wdrożenie prawidłowej organizacji ruchu oraz rozpoczęcie rozbiórek nawierzchni bitumicznej od godzin porannych w sobotę.
Całe skrzyżowanie dopiero zostanie udrożnione w kilku etapach, więc mówimy, pierwszy etap jest to relacja Dietla, Dietla Stradomska, trzydziestego pierwszego sierpnia, kolejny etap ciąg ulicy Dietla, będzie to koniec miesiąca września, no i dopiero kolejny etap, czyli dołożenie wylotu z ulicy Krakowskiej, jest to dwudziestego drugiego listopada.